Cześć! Kłania się Marek Purczyński i w tym odcinku poopowiadam Wam troszeczkę o chondromalacji, czyli ubytku chrząstki w stawie udowo-rzepkowym. Bardzo popularna dolegliwość, dotkniętą nią jest wiele osób, stąd oglądajcie mnie, żeby dowiedzieć się, jak temu przeciwdziałać. Chodzisz po schodach, schodzisz w głąb po schodach, próbujesz podskoczyć albo kucnąć i czujesz nagle ostry ból wychodzący spod tej rzepki, z kolana. Co z tym zrobić, jak z tym działać? Generalnie, kiedy pójdziesz do ortopedy i zostaniesz poddany badaniu, albo USG, albo rezonansem, ale doświadczony ortopeda może to wybadać nawet manualnie, może się okazać, że zostaniesz zdiagnozowany jako osoba z ubytkiem chrząstki w stawie udowo-rzepkowym. Co to oznacza, że w stawie udowo-rzepkowym mamy mniej chrząstki? Zobaczcie, jak wygląda kolano. Generalnie rzepka, czyli to, co tworzy staw udowo-rzepkowy, zobaczcie, jest kość udowa, jest kość piszczelowa, pod spodem jest taka kosteczka, która nazywa się rzepka. Rzepka jest troczkiem, czyli takim jakby kółeczkiem, takim bloczkiem, który ma za zadanie przekazać energię z uda na kość piszczelową i dzięki temu, że tą rzepkę tu mamy, momenty sił, które pociągają za piszczel, są większe, dzięki czemu mamy więcej siły w nodze. Jednym słowem, gdyby nie ta rzepka, to trudniej byłoby nam wstawać z takich pozycji ku górze. Wtedy nie mielibyśmy tak dobrego przełożenia siły. Ale to, co stanowi zaletę, równocześnie może stanowić pewną wadę, ponieważ pamiętajcie, rzepka jest połączona, w zasadzie sąsiaduje z kością, ale nigdy nie jest tak, żeby kość tarła o kość. Stąd tutaj pod tą rzepką znajduje się w zdrowym ludzkim ciele chrząstka nazwana chrząstką szklistą, czyli można by powiedzieć taka piękna, delikatniutka, luźniutka galaretka, która zapewnia w naszej chrząstce optymalny ślizg, optymalne przemieszczanie się po swoim takim naturalnym, anatomicznym rowku. Nad rzepką leży sobie bardzo silne ścięgno mięśnia czworogłowego uda, a rzepka przytwierdzona jest do piszczeli, do guzowatości piszczelowej piszczeli tak zwanym więzadłem rzepki. To jest taki jeden wielki kolagenowy pas, który tą naszą rzepkę zamyka w takim, można by powiedzieć, uścisku, w takim układzie. I teraz problemy z chondromalacją, problemy ze stawem udowo-rzepkowym zaczynają się przede wszystkim wtedy, kiedy to ścięgno robi się zbyt sztywne, zbyt twarde. A czemu się będzie stawało zbyt sztywne i zbyt twarde? Bo zbyt mocno pociągany jest przez ten silny mięsień czworogłowy uda. Jeżeli te mięśnie czworogłowe uda dominują nad mięśniami pośladkowymi, mięśniami tyłu uda i waszym głównym ruchem w nodze jest wyprost kolana zamiast wyprost biodra, później będę to prezentował w tym filmie, to bardzo prawdopodobne, że możecie się dosapać, dochrapać w końcu tej waszej chondromalacji. Jak zbadać swoje kolano, jak sprawdzić, czy cierpię na tą chondromalację, to już Wam w tym momencie pokazuję.
Ogólnie, pierwszym takim teścikiem, jeszcze nie bardzo zobowiązującym, ale już sprawdzającym w dużej mierze, czy mam problem ze stawem udowo-rzepkowym, jest próba silnego zgięcia w kolanie. I de facto, kiedy mocno przyciągnę swoją piętę do tyłka, to powinienem poczuć, że w zasadzie może jakiś centymetr, może 2 centymetry dzielą piętę od pośladka, ale osoby bardzo mobilne zasadniczo będą zbliżały piętę zupełnie, tak że ona się będzie stykała z pośladkiem. Jeżeli masz dużą łydkę i duże tyły ud, ten staw może się do końca kolanowy nie zamykać, ale pewnik jest jeden. Ten ruch nie powinien w waszym ciele powodować żadnego bólu. Sprawa kolejna, która już bardziej nam sprawdzi, co się dzieje w samym stawie udowo-rzepkowym, to próba wejścia w siad płaski. Najlepiej byłoby się o coś oprzeć, oprzeć się o ścianę i sprawdzenie jednej rzeczy. Czy moja rzepka bezproblemowo balotuje? Co to jest balotowanie? To są takie ruchy doboczne, czyli czy łatwo mogę palcami przesunąć swoją rzepkę. Co ważne, jeżeli kolano będzie zgięte, ten ruch będzie niewykonalny. Kolano musi być wyprostowane, w zasadzie przeprostowane, wtedy ten ruch wychodzi łatwiej. I teraz spróbuj chwycić własną rzepkę i zepchnąć ją delikatnie palcami w dół. I teraz jeżeli Twoja rzepka jest w zbyt ciasnej relacji do Twojego stawu udowo-rzepkowego, poczujesz tutaj chrupanie. Bardzo często osoby z chondromalacją, kiedy będą poruszane w taki sposób, będą odczuwały ból, taki ostry ból wynikający od razu z kolana, ale też temu bólowi i temu ruchowi towarzyszy taki silny czynnik akustyczny. Słychać, jak wszystko się tam przelewa, jak wszystko tam chrzęści. I teraz my postaramy się dzisiaj ten staw udowo-rzepkowy odciążyć i samodzielnie popracować tak, żeby uwolnić troszeczkę tą rzepkę, zapewnić jej bardziej optymalne ruchy. A co musimy wiedzieć? Model kolana, który prezentowałem Wam przed chwilą, taki gdzie mieliśmy to ścięgno czworogłowego uda, więzadło rzepki, jest niekompletny. Czego tam brakowało? Rzepka jest otoczona dodatkowo takim troczkiem, który przytwierdza ją do kości udowej, kości piszczelowej po obu stronach. Ten troczek łączy nasze więzadło poboczne strzałkowe, poboczne piszczelowe i zapewnia odpowiedni układ tej rzepce. Więc zauważcie jedno. Kolano wydaje się być częścią taką bardzo kościstą, bezmięśniową, można by tak powiedzieć. Ale kiedy ja tutaj popukam, posłuchajcie, kiedy będę pukał w kostkę boczną. O, tu jakbym pukał w drewno. Ale kiedy pukam w tą część, ten dźwięk jest inny, ten dźwięk jest bardziej głuchy. Z jakiego powodu? Kolano jest obleczone bardzo grubą powięzią. I zazwyczaj, kiedy ta błona powięziowa, nie tylko ścięgno czworogłowego uda, ale te boczne i przyśrodkowe zachyłki rzepki silnie się nam naprężą, wtedy zaczynają się problemy z kompresją samego stawu i z wycieraniem się chrząstki, ponieważ w ciele jest jedno proste prawo. Jeżeli coś ciągle jest ściśnięte i ściskane, w końcu zaniknie.
Dobrze działająca chrząstka potrzebuje tarcia i ucisku, żeby mogła się odżywiać, ale to tarcie później musi przejść w dekompresję, w rozluźnienie. I rzepka, i w zasadzie jej staw, i ta chrząstka będą szczęśliwe wtedy, kiedy raz rzepka będzie się zbliżała do kolana, ale dwa będzie rozluźniana. Zbliża się, rozluźnia, zbliża, rozluźnia. Więc ja dzisiaj Wam pokażę, jak pozbyć się tych napięć z obrębu samego kolana. Przygotowałem dla Was ofertę wyjazdową, gdzie możecie się ze mną spotkać i spędzić troszeczkę czasu. Mamy dwa takie bardzo ciekawe wydarzenia. Jedno na początku maja, to jest taki aktywny weekend. Drugie na końcu czerwca i to jest taki obóz pełną parą siedmiodniowy. Więc w zasadzie macie dwie opcje, żeby przed wakacjami spotkać Marka Purczyńskiego. Jeden spotkanie w Bolesławowie, okolice Kłodzka, fajna agroturystyka, aktywny weekend. Druga sprawa to jest hotel Lake Hill, tygodniowy obóz zdrowotny Marka Purczyńskiego. Informacje do obu tych wydarzeń, linki poniżej. Zapraszam do sprawdzenia oferty. Ok, no i teraz może się zastanawiacie, co to za katowskie narzędzia. To jest takie bardziej profesjonalne narzędzie nazywane pinokatem, czyli takim katem, nożem do powięzi. To jest nóż do masła tak naprawdę i pamiętajcie, że nóż do masła może być równie dobry jak nóż do powięzi. Z jednym, ale ten nóż do masła jest trochę mniej ergonomiczny. Po co mi nóż do kolana? Przecież nie jestem chirurgiem. Już Wam to prezentuję. Zasadniczo, kiedy macie problem z tą chondromalacją, kiedy macie problem z trzeszczącymi, bolesnymi kolanami, na początku weźcie sobie troszeczkę oliwki i teraz, jeżeli ta rzepka w teście nie chciała Wam się odpowiednio ruszać, albo mieliście słabe zgięcie w samym stawie kolanowym, to rozpocznijcie sobie od takiego delikatnego masażu, którym zadaniem będzie rozruszanie całej tej błony takiej, która otacza nasze kolano. Zauważcie, to moje prawe kolano jest całkiem luźne, całkiem spoko, chociaż kiedyś zerwałem więzadło i było operowane, to teraz jakoś bardzo na nie nie narzekam. Ale generalnie, kiedy przyłożę tu palce, zauważcie, że kiedy włożę je w tą błonę, to one bez problemu mi się zaczynają we wszystkie strony ruszać i czuję, że całą tą błoną mogę dosyć łatwo sobie poprzesuwać i poślizgać tą błoną w górę, w dół, w lewo, w prawo, w każdym kierunku. I jeżeli wasze kolano jest sztywne i trzeszczy, prawdopodobnie zauważycie, że w obrębie waszego kolana takiego luźnego ruchu nie ma. Ta błona wyda Wam się bardzo sztywna, prawdopodobnie będziecie mieli w ogóle problem z uszczypnięciem jej. I generalnie im bardziej sztywna jest ta błona w pozycji, kiedy noga jest wyprostowana, tym trudniej będzie mi tą nogę zginać, ponieważ błona ulega naprężeniu i zaczyna generować tą kompresję na staw udowo-rzepkowy. Więc moim zadaniem teraz, czy wziąłbym taki nóż do masełka i tutaj byłoby mi trochę trudniej. Inny pomysł to wziąć oczywiście łyżkę, bo ten nóż jest dużo mniej ergonomiczny, ale takim tępym ostrzem też mógłbym w taki sposób porozcierać. Mógłbym wziąć łyżkę od zupy i ona też dobrze działa, ale zobaczcie, ten pinokat to jest coś, co na pewno będzie robiło lepszą robotę w tym obrębie. Staram się poskrobać delikatnie całą tą okolicę wokół kolana. I teraz w tym skrobaniu wyczuwam się przede wszystkim na rejony, w obrębie których, kiedy przyłożę nożyk, będę słyszał wyraźne trzeszczenie, wyraźne takie chrzęszczenie.
Zazwyczaj chrzęszczenie odbywa się pod rzepką, ale kiedy to całe ścięgno czworogłowego jest silnie spięte, ono już będzie samą rzepkę pociągało i często nawet nie wiemy, czy to sama rzepka chrzęści, czy też chrzęszczą te same ścięgna zlokalizowane nad rzepką. Więc kiedy przyłożysz w taki sposób nożyk do tej powięzi i generalnie pamiętajcie, to jest praca z mięśniem, praca z powięzią, praca ze ścięgnem naraz. Te wszystkie tkanki się wzajemnie przenikają, uzupełniają, więc ciężko powiedzieć, gdzie się kończy mięsień, a gdzie się zaczyna powięź. Staram się to rozetrzeć, to poprawia zdecydowanie ślizg tej powięzi. Mało tego, kiedy napotykacie na te wszystkie takie twarde opory, kiedy to kolano zaczyna dziwnie trzeszczeć, wy dosłownie rozrywacie włókna kolagenowe, które nie służą wam do niczego, tylko i wyłącznie powodują, że wasze kolano jest skrępowane, spięte i nieelastyczne. Dlatego dobrze jest co kilka dni wykonać sobie takie rozcieranie. Taki masażyk powinien trwać około 5 do 10 minut. Mogę wykonywać też ten masaż w pozycji, gdzie kolano jest zgięte. Dobrze byłoby wtedy siedzieć na podłodze bądź lekko podpierać udo, tak jak ja to teraz robię, i podudzie, żeby samo udo, żeby same mięśnie wokół kolana nie były naprężone. I rozcieram. I szukam wszystkich takich twardości, szukam wszystkich takich bolesnych punktów. Nie wystraszcie się, kiedy wokół waszego kolana momentalnie pojawi się duży siniak, taki rumień, takie przekrwienie, wybroczyna i obrzęk. Generalnie to jest normalny proces i zawsze, kiedy wykonujecie takie tarcia, tak jak wam powiedziałem wcześniej, uszkadzacie troszeczkę włókien kolagenowych, które i tak nie bardzo do czegokolwiek służyły, bo były nieelastyczne. Więc wasz układ odpornościowy tutaj przyjdzie, zabierze tych wszystkich niepotrzebnych malkontentów, w zasadzie zje te wasze tkanki, które już zostały naruszone i kiedy prawidłowo zaczniecie trenować swoje kolana później, doprowadzicie do stanu, w którym te wasze kolana przestaną trzeszczeć, a kolagen będzie w prawidłowym ułożeniu, będzie miał prawidłowy przebieg i nie będzie więcej robił wam problemów w obrębie samego kolana. Stąd numer 1 to takie ruchy tarte. Po tych tartych ruchach dobrze jest ponownie wykonać sobie takie dosyć solidne rozcierania, popracować na samym więzadle i zasadniczo palce zazwyczaj będą Was naprowadzały na te miejsca, które są najbardziej sztywne, najbardziej trzeszczą. Czyli tu staram się znaleźć, gdzie jestem taki najbardziej naprężony i tam, gdzie te największe naprężenia odnajduję, zaczynam sobie pracować katem i zaczynam tę całą okolicę rozluźniać. Po takim masażyku możecie od razu sprawdzić, jak wygląda poziom zgięcia w obrębie waszego kolana. Prawdopodobnie to zgięcie zdecydowanie wzrośnie i jeżeli mieliście dużą restrykcję, to kilka do kilkunastu stopni zazwyczaj będziemy mogli pogłębić dzięki takiej pracy manualnej, dzięki takiej pracy z powięzią zakres samego zgięcia. No i po takiej pracy z tą całą powięzią dobrze byłoby troszeczkę uspokoić i wyhamować mięsień czworogłowy uda. Na internecie, a szczególnie na moim kanale, jest bardzo dużo materiałów na temat rozciągania samego uda. Oczywiście tutaj odsyłam Was do takiego filmu jak rozciąganie kanapowe, czyli staram się klęknąć, ustawić swoje podudzie na kanapie, kolano na siedzisku tej kanapy, wtedy mocno rozciąga się ten mięsień czworogłowy uda. Chodzi ogólnie o wszystkie techniki, zauważcie, w których będę starał się zginać swoją kończynę w kolanie, ale równocześnie prostować ją w biodrze, nie dopuszczając do utracenia odpowiedniego neutralnego kształtu. Czyli chciałbym utrzymać lordozę lędźwiową, ale brzuch mieć spięty, no i generalnie spędzić w takich pozycjach trochę czasu. Wiadomo, że rozciąganie pasywne nigdy nie będzie takie skuteczne jak rozciąganie aktywne, gdzie będziecie dodatkowo napinać mięśnie, ale pamiętajcie, po takim masażu dobrze byłoby zrobić trochę tak zwanego mobility. Jednak w tym materiale chciałbym się skupić na czymś dużo ważniejszym, bo samo rozciąganie nie zmieni stanu waszego kolana, jeżeli wy nie zmienicie świadomości swojego ruchu i tego, jak używać odpowiednio kolana. W czym rzecz? Tutaj jest świetne ćwiczenie, które z jednej strony może być testem, z drugiej strony może być ćwiczeniem. Stań sobie albo przy takim schodku, albo przy takim stepie i zastanów się nad jedną rzeczą. W jaki sposób naturalnie wchodzisz na taki schodek? Czy czasem twój ruch, kiedy pojawia się ból, nie polega na tym, że silnie wychodzisz kolanem do przodu i teraz cała siła jest pakowana na mięsień czworogłowy uda, gdzie próbujesz najpierw wyprostować kolano, potem dopiero wepchnąć biodro nad kolano. Jest to nie do końca optymalny ruch dla kolana. On może nie jest zły, bo nie ma czegoś takiego jak niezdrowy ruch. Każdy ruch jest zdrowy. Jednak jeżeli twoje mięśnie czworogłowe i twoje kolano dominuje nad biodrem, to prawdopodobnie w krótkim czasie to kolano upomni się o to, żeby je trochę odciążyć. Więc generalnie, jeżeli podczas wchodzenia na taki schodek pojawia się u ciebie ból, to zastanów się nad jedną prostą czynnością. Czy czasem nie jest właśnie tak, że to kolano za bardzo wyjeżdża w przód? Jeżeli tak się dzieje, to zaproponuję Ci bardzo proste ćwiczenie, które nazywa się po angielsku touchdown, czyli schodzenie w dół. Jedni na to mówią step ups, poliquin step ups. Zauważ, chcesz ustawić swoje podudzie generalnie mniej więcej w pionie. Pośladek jest wyprężony, staram się delikatnie pochylić ku przodowi. I teraz całą pracę, którą będę chciał wykonać w ten sposób, jeżeli będę ustawiał podudzie pionowo, będę generował z biodra, czyli wtedy wypycham swoje biodro nad kolano, a nie tak jak miało to miejsce wcześniej, prostuję kolano i dopiero potem dokładam biodro. Ta druga forma, którą Wam prezentuję, silnie promuje pracę mięśnia pośladkowego wielkiego i kulszowo-goleniowych, więc zamiast prostować kolano, ja wtedy używam silniejszych i większych mięśni, które prostują biodro. Tak powinniśmy naturalnie działać, że biodro to jest to, co przenosi największe siły, kolano to jest to, co odpoczywa. I zasadniczo ćwiczenie samo w sobie polega na tym, żeby znaleźć się na jakimś podwyższeniu i teraz postarać się wykonywać taki ruch, jakbym chciał zejść ku dołowi, Dotknąć stopą podłoża. Tutaj fajna metafora jest taka, wyobraź sobie, że tam jest jajko, chcesz dotknąć stopą jajka, ale nie chcesz stanąć na to jajko, bo ono pęknie. Czyli schodzisz ku dołowi tak, żeby poczuć, że pali twój pośladek, że pali twój tył uda. Ważna sprawa dla osób, które są bardzo mobilne w biodrach, żeby nie robić tego w taki sposób, że biodro ucieka do boku. Dobrze stanąć przodem do lustra i pilnować, żeby biodro było ustawione w linii kolana, kolano mniej więcej w linii stopy. Bardziej będziemy starać się wchodzić w kierunku tej szpotawości na pewno niż koślawości. Stopa dotyka, wracam. Stopa dotyka, wracam. Stopa dotyka, wracam. Tutaj pilnujemy, patrząc od boku, naturalnie tego ruchu wypychania się biodra ku tyłowi. I tutaj nierzadko dzieje się magia. Bardzo często pracowałem z pacjentami, którzy zasadniczo naprawili swoje kolana, można powiedzieć, w jedną wizytę. Nie dlatego, że coś się tam wyleczyło, tylko dlatego, że zwyczajnie przestali nadużywać swoich kolan, więc wreszcie dali temu stawowi udowo-rzepkowemu informację i w zasadzie możliwość do zregenerowania się. To jest tu bardzo ważne, że często, żeby mieć jakiś staw zdrowy, wystarczy go nie przeciążać. Przeciążać to nie zawsze znaczy biegać, skakać. Przeciążać to znaczy robić swoje zwykłe, codzienne ruchy, ale w nieprawidłowy sposób. Czyli pamiętaj, że kiedy chcesz coś podnieść z podłogi, to dużo lepszym wariantem zawsze jest najpierw zgięcie bioder, wypięcie się i pochylenie się ku dołowi, albo wypchnięcie bioder, żeby zejść po coś w ten sposób, a nie ruch kolanami do przodu. Osoby, które cierpią na bóle kolan i te wszystkie trzaski, zazwyczaj mają problem z ruchomością samych bioder i stawów skokowych, dlatego ten ruch to ostatni ruch, który im zostaje, ale niestety ten ruch skazuje staw udowo-rzepkowy na kompresję. Więc po pierwsze, skup się na pracy z samą powięzią i generalnie ta praca na powięzi, praca nożykiem nie może być robiona zbyt intensywnie i zbyt często. Dobrze byłoby robić sobie taki zabieg raz w tygodniu, żeby też nie doprowadzać do jakichś nadmiernych urazów. Sprawa numer dwa to to ćwiczenie, które można robić naprawdę codziennie, a nawet kilka razy dziennie w ilości 15-20 powtórzeń w sposób taki, żeby trwale i cały czas jakby z pełną premedytacją, z pełnym naciskiem pobudzić do pracy mięśnie pośladkowe. To ćwiczenie nie tyle da Wam jakąś wielką siłę, co bardziej spowoduje, że nasza powięź i przede wszystkim układ nerwowy zapamiętają sobie nową, bardziej optymalną konfigurację. Jeżeli w taki sposób na tych wszystkich małych krokach zacznę operować, że schodząc i wchodząc będę używał bioder, moje kolana szybko mi za to podziękują i te wszystkie trzaski, ubytek chrząstki na pewno będą mniejsze i niższe. Co jest bardzo ważne, pamiętajcie, że kolana, jak każda część ciała, się regenerują. Więc jeżeli udacie się do ortopedy i dostaniecie zalecenie, dobrze byłoby tam wstrzyknąć kwas hialuronowy, dobrze by zarzucić suplementy diety i je przyjmować. Naturalnie tak jest i ten kwas hialuronowy oczywiście działa i wpływa na przebudowę samej chrząstki, tylko kwestia jest jedna. Co z tego, że dostanę dobry zastrzyk, generalnie z dobrze działającą substancją, kiedy procesy psucia mojego kolana, nieświadomie generowane przeze mnie cały czas, będą przewyższały procesy naprawcze.
Po pierwsze, musisz zadbać o odpoczynek kolana, ale pamiętaj, odpoczynek to nie jest leżenie bykiem, odpoczynek to jest praca tych modułów w ciele, które działają źle i słabiej. Więc kolana dzięki takim ruchom idą na wakacje, ale pobudzasz biodro, a kolano dzięki temu się będzie regenerowało. W tym odcinku, moi drodzy, to już wszystko. Ja odsyłam Was do materiałów na Purczyński Health Platform. Tam też bardzo dużo informacji o naprawianiu bioder, lędźwi, odcinka szyjnego i w zasadzie o dbaniu o całe ciało. Ja już się z Wami żegnam, zapraszam do zostawienia linka, komentarza poniżej. Pamiętajcie o przycisku subskrybuj, bo ten przycisk zawsze pozwala Wam dotrzeć do moich nowych treści. Pozdrawiam, Marek Purczyński.